Witam w trzysta czterdziestej szóstej części audycji Voice of Freedom na antenie radia N-Fala, w której pochylę się nad tekstem artykułu autorstwa Łukasza Nierody pod tytułem Europa tysiąca Liechtensteinów, czyli inny liberalny punkt widzenia. Nad tym tematem pochylaliśmy się już w części sto pięćdziesiątej szóstej, gdzie na tapet braliśmy tekst Przemysława Hankusa, swoją drogą bardzo rozbudowany i merytoryczny, do którego odczytu zachęcam również Państwa. W tym przypadku nieco rozszerzymy, nieco przypomnimy sobie ten temat, a mianowicie chodzi tutaj o autonomiczne jednostki administracyjne pokroju powiatów lub gmin, które będą samorządne i które będą mogły działać samodzielnie i współpracować z innymi tego rodzaju poprzez zawiązywanie umów, na przykład o wolnym handlu. <clears throat> Zaczynajmy. I klasycznie zachęcam do wsparcia kanału i audycji na trzy sposoby zawarte w opisie niniejszego materiału przez Bitcoin, PayPal i wpłaty bezpośrednie na konto bankowe przez przelew. Wydarzenia związane z niedawno rozgrywającym się w Hiszpanii wystąpieniem zwolenników niepodległości Katalonii miały potencjał stać się kanwą dla rozważań nad poprawnym ułożeniem stosunków na linii władza centralna-region. Szansa została jednak zmarnowana, gdyż zamiast refleksji nad problemem rząd zdecydował się zastosować rozwiązanie siłowe i interweniować. Determinacja gabinetu nie dziwi. Wszelkie ruchy secesjonistyczne, separatystyczne, decentralizacyjne, godząc w integralność terytorialną państw w granicach, w których działają, uderza w same podstawy ich samych, sens ich istnienia, podważa ich autorytet oraz całej organizacji politycznej kontynentu. Dyskurs polityczny zdominowany jest przez dwie wzajemnie wykluczające się wizje Europy ojczyzn, państw narodowych dziewiętnastowiecznych lub jej zespolenia w jedno sfederalizowane państwo, to jest na przykład Unię Europejską. <clears throat> Nie są one jednak jedynymi, a liberałowie, zwykle kojarzeni z drugą przedstawioną opcją, wcale nie są na nią skazani i nie są jej w większości orędownikami. Ciekawą, a zarazem kontrowersyjną ideą spójną z celami klasycznego liberalizmu jest koncepcja tak zwanej Europy tysiąca Liechtensteinów zaproponowana przez Hansa Hermanna Hoppego, ucznia Murraya Rothbarda, która nie musi być zresztą sprzeczna z ideą ponadpaństwowej, na przykład Paneuropejskiej Unii. Polega ona na propagowaniu jak najdalej idącej secesji i w konsekwencji stworzeniu jak największej liczby niezależnych i konkurujących ze sobą jednostek politycznych. Co może wydawać się paradoksalne, istnieją podstawy, by przypuszczać, że to właśnie taka dezintegracja polityczna mogłaby prowadzić do najpełniejszej integracji społeczno-gospodarczej oraz pokojowej współpracy narodów.
które samoistnie dążą do decentralizacji. To państwa, monarchowie, dyktatorzy, przywódcy chcą jak najbardziej dokonywać ekspansji terytorialnej, chcą centralizować, chcą podbijać terytoria i do, doprowadzać do powstawania imperiów, wielkich mocarstw, a tymczasem <clears throat> ludność na drodze rewolucji, na drodze secesji chce ich przed tym powstrzymać i odłączyć się, by zyskać pewnego rodzaju wolność, autonomię w działaniu, postępowaniu, decydowaniu o sobie. Powód, dla którego model ten cieszy się popularnością wśród osób o poglądach libertariańskich czy wolnorynkowych, to przekonanie, że dezintegracja państw narodowych i przekształcenie ich w szereg niewielkich państewek opartych na wspólnotach lokalnych sprzyjać będzie procesowi radykalnej liberalizacji gospodarki, cięciom podatków i reformom wolnohandlowym, przy czym mniejsze jednostki będą bardziej skłonne, by ze sobą współpracować i się ze sobą zapoznawać, przyjaźnić, ponieważ będą bardziej ku temu zmuszeni taką, a nie inną sytuacją, gdzie sąsiad nie będzie mógł być już wrogiem, nie będzie już mógł być obcym, a będzie dobrym partnerem handlowym. Porozumowanie stojące za tym wnioskiem jest następujące. Małe państwa silniej odczuwają bodźce ukierunkowujące je w stronę wolnego rynku, ponieważ są bardziej narażone na utratę kapitału i produktywnych obywateli. Po pierwsze, im są one mniejsze, tym łatwiej je opuścić. Jeśli wystarczy przejechać kilkanaście czy kilkadziesiąt kilometrów, aby uciec przed opresyjną polityką rządu, to koszt finansowy przeprowadzki zostaje znacząco zredukowany. Pluralizm, jaki się wówczas wytworzy, będzie dobrą kanwą do pewnego rodzaju rywalizacji różnych podmiotów, różnych systemów, różnych propozycji reform, z których tylko najlepsze na placu boju pozostaną zwycięskie, tylko najlepsze wyłonią się spośród tłumu jako te korzystne, do których wszyscy będą chcieli przyjeżdżać, by się bogacić. Dlatego musi tam wygrać system wolnorynkowy. Co więcej, emigracja nie wiąże się z koniecznością przeniesienia się na tereny kulturowo i językowo obce. Nie wymusza również znacznego ograniczenia kontaktów ze środowiskiem, w którym żyło się dotychczas. W związku z tym małe państwo musi prowadzić politykę prorynkową, ponieważ mu się to opłaca, ponieważ wysokie obciążenia fiskalne czy regulacyjne doprowadziłyby do szybkiego odpływu ludzi produktywnych do innych miejscowości, a więc jego źródła dochodów oraz kapitału na rzecz konkurencji, to jest dziesiątek państw granicznych. Po drugie, im mniejsze państwo, tym mniej surowców naturalnych znajduje się w jego granicach, co wymusza na nim otwarcie się na handel międzynarodowy. Jest to potęgowane również przez stosunkowo niewielką liczbę obywateli, co z kolei przekłada się na konieczność zaawansowanej integracji z międzynarodowym, a właściwie międzypaństwowym systemem podziału pracy.
i inwestycją w technologię, która wyręczy mniejszą ilość ludzi, ponieważ niemożliwe dla nich jest samodzielne, autarkiczne odtworzenie ogólnoświatowej specjalizacji zawodowej na tak małą skalę. Państwo niewielkie liczebnie nie mogłoby bowiem nawet starać się choćby imitować podział pracy gospodarek rozwiniętych z uwagi na mnogość specyficznych branż w nich występujących. Poza tym byłyby słabsze militarnie, więc nie miałyby motywacji i siły, by na kogokolwiek napadać. Byłoby względnie bezpieczniej. Można więc w miarę bezpiecznie założyć, że Europa tysiąca Liechtensteinów byłaby Europą wolnego rynku i wolnego handlu, porozumienia, umów, kontraktów i współpracy. Argumenty mające podważyć zasadność tej idei dotyczą najczęściej kwestii bezpieczeństwa. Przede wszystkim Europa tysiąca Liechtensteinów miałaby być Europą wojny wszystkich ze wszystkimi, ale kogóż, komuż ona by się opłacała? Gdzie zarzewiem krwawych walk byłyby rzekomo konflikty ogniskujące się wokół sporów o polityczną jurysdykcję nad miejscami o istotnym znaczeniu gospodarczym, strategicznym, na przykład z uwagi na ich potencjał surowcowy czy przemysłowy. Wszyscy milcząco bowiem uznajemy, że poziom życia obywateli państwa zależy w dużej mierze od geograficznego rozłożenia bogactw naturalnych czy usytuowania zamieszkałych regionów względem szlaków handlowych. Należy zastanowić się więc, czy wychodząc z założenia, iż efektem dezintegracji politycznej we współczesnej Europie byłyby przedstawione wyżej skutki liberalizacja rynków i handlu, afiliacja obszarów, na przykład bogatych surowcowo, miałaby jakiekolwiek przełożenie na dobrobyt poszczególnych Europejczyków. Odpowiedź oczywiście brzmi nie. Obywatel niepodległego wolnego miasta Poznań mógłby zaopatrywać się w węgiel wydobywany w niepodległym księstwie Górnego Śląska na dokładnie takich samych zasadach, na jakich zaopatruje się w rogale marcińskie. Mógłby kupować śląski węgiel tak łatwo, jak kupowałby go rodowity Ślązak, zamieszkujący niedaleko kopalni, wyjąwszy spod uwagi wyłącznie niewielki kłopot transportu wynikły z odległości geograficznej od miejsca wydobycia, czego w żaden sposób nie ułatwia polityczna unifikacja. Działoby się tak dlatego, że handel śląsko-poznański z powodów przedstawionych wyżej najprawdopodobniej nie byłby obwarowany żadnymi administracyjnymi barierami. Wielość form politycznych rozsianych na terytorium Europy sprzyjałaby gospodarczej współorganizacji. Cała Europa tworzyłaby jedną sferę, strefę ekonomiczną. <clears throat> Podział graniczny byłby więc zupełnie nieistotny dla poziomów życia, a zatem poznański obywatel nie miałby żadnego interesu w inkorporacji śląskich kopalń do swojego państwa. Poznańskość czy śląskość tych placówek interesowałaby go najprawdopodobniej tyle co nic, co zeszłoroczny śnieg.
Wyzbyłby się tych sztucznych łatek i ograniczeń narodowościowych czy przynależnościowych, tożsamościowych. Jak zaznaczyliśmy, jedynym kłopotem byłaby konieczność zorganizowania transportu, wynikła nie z podziału politycznego, a fizycznej odległości, której żadna aneksja nie zredukuje. Najlepiej problem ten podsumował Ludwig von Mises, pisząc, że na świecie wolnego rynku dla finansowej pomyślności ludzi po prostu nie ma różnicy, gdzie nakreślone są granice i czy występują. Nikt nie ma żadnego interesu materialnego w powiększaniu terytorium państwa, w którym mieszka. Nikt nie traci, jeśli część terytorium tego państwa odseparuje się od niego i będzie po prostu wolna. Da wszystkim święty spokój i sama również go otrzyma w pewnego rodzaju symbiozie. W wymianie wartości za wartość. Nie ma również żadnego znaczenia, czy wszystkie terytoria państwa są ze sobą bezpośrednio połączone geograficznie, czy oddzielone od siebie ziemiami należącymi do innego państwa. Dostęp państwa do morza nie ma żadnego gospodarczego znaczenia. <clears throat> Zasadność założeń teoretycznych, na których oparto powyższy scenariusz, można częściowo wywieść nawet z doświadczeń powojennej Europy. Jeśli Europa tysiąca Liechtensteinów byłaby ciągłą wojną wszystkich ze wszystkimi, jak chcieliby sceptycy, to dlaczego Europa pięćdziesięciu państw narodowych również nie jest wojną wszystkich ze wszystkimi? A bardzo często taka bywała jeszcze w zeszłym stuleciu. Pamiętajmy hekatombę dwóch wojen światowych, które nie były prowadzone między autonomicznymi regionami, a właśnie między wielkimi imperiami, molochami, takimi jak Trzecia Rzesza czy Z S R R. Możliwych stron konfliktu nadal jest aż nadto. Parafrazując słynny wywód Murraya Rothbarda, należy zapytać, dlaczego Trzecia R P i R F N, pozostające wobec siebie w ciągłym stanie anarchii, to znaczy w stanie, w którym nie istnieje ponad nimi wspólny rząd, który mógłby podyktować im i siłowo wyegzekwować swoją wolę, nie toczą ze sobą wojny o śląskie kopalnie. Dla nikogo tezą kontrowersyjną nie jest twierdzenie, że powojenny Pax Europa jest rezultatem integracji europejskiej. Wbrew wyobrażeniom wielu nie chodzi jednak o integrację polityczną. Unia Europejska nie jest jeszcze państwem, nie przysługuje jej atrybut nazywany suwerennością. Uczestnictwo w jej strukturach jest dobrowolne, a nawet po akcesie, a ona nie posiada sił zbrojnych, na szczęście. Tamą dla wojny jest więc integracja innego typu, społeczno-gospodarcza. W systemie wolnego przepływu ludzi, towarów i kapitału wojna zakończona nawet zwycięstwem może nie być warta ceny, którą należałoby zapłacić. Strata surowców, strata kapitału ludzkiego, strata pieniędzy na zbrojenia jest nieopłacalna. Obcemu rządowi nie opłaca się po prostu niszczyć kraju, który jest rynkiem zbytu dla jego producentów. Nie opłaca się mu niszczyć kraju, w którym jego najwięksi płatnicy podatków inwestują i budują fabryki z nadzieją zwielokrotnienia zysków. Trudniej mu byłoby znaleźć społeczne przyzwolenie na wojnę w kraju, gdzie zwykły obywatel często jeździ na urlop i nierzadko ma rodzinę.
Relacja jest oczywiście również odwrotna. Nie opłaca się takiemu rządowi niszczyć kraju, dla którego samemu jest się rynkiem zbytu, z którego bez przeszkód natury prawnej importuje się produkty czy półprodukty potrzebne krajowym konsumentom i producentom. Zakłócając ten proces, uderza się we własne krajowe siły wytwórcze i dobrobyt swoich obywateli, strzela się sobie w stopę. Hasło przypisywane Bastiatowi jest jak najbardziej prawdziwe. Jeśli towary nie będą przekraczać granic, zrobią to armie. Współpraca gospodarcza czyni po prostu perspektywę konfliktu niepożądaną. Jest to integracja, na której zyskują wszystkie strony. Tak samo jak wspólny ogólnopolski rynek nie uderza w biedniejszą Polskę wschodnią na rzecz bogatszej Polski zachodniej. Skoro więc integracja gospodarcza tworzy sieć zależności i uwikłań międzypaństwowych, które redukują możliwe korzyści z prowadzenia działań wojennych, to Europa tysiąca Liechtensteinów, gdzie mikropaństwa lub państwa zagrożone secesją odczuwałyby nieporównywalnie bardziej palącą konieczność uczestnictwa w systemie międzynarodowego podziału pracy i specjalizacji, byłaby miejscem jak najbardziej pokojowym. Drugi argument przeciwko Europie tysiąca Liechtensteinów dotyczy zagrożenia z zewnątrz, ze strony dużych, scentralizowanych potęg, których łupem mogłyby szybko stać się paść europejskie mikropaństwa w przypadku realizacji takiego scenariusza. Zarzut ten jest z pewnością mocniejszy niż poprzedni, ale w żadnym wypadku nie przesądza sprawy. Przede wszystkim należy podkreślić, że w koncepcji Europy tysiąca Liechtensteinów nie chodzi o to, by na siłę dzielić obecne państwa, ale o to, by dać ludziom tworzącym poszczególne wspólnoty lokalne realny wybór. Samo księstwo Liechtenstein jest państwem, gdzie prawo do secesji każdej z jedenastu gmin jest zabezpieczone konstytucyjnie. Niemniej mieszkańcy żadnej z nich przywiązani do domu panującego i zadowoleni z polityki państwa nie są zbyt skorzy do wykorzystywania tej prerogatywy mimo takiej możliwości. Możliwość nie oznacza konieczności. W Europie nadal mogłyby więc istnieć państwa wielkością zbliżone do obecnych. Sam jednak fakt umieszczenia zapisów zapewniających prawo do secesji w konstytucjach tych już istniejących oznaczałby najprawdopodobniej wielki zwrot w kierunku wolnego rynku, ponieważ rząd centralny byłby poddany ogromnej odśrodkowej presji w konkurencji o podatnika, którego mógłby utracić. Każdy bowiem region obecnie podlegający jego jurysdykcji, którego mieszkańcy nie chcieliby finansować wydatków socjalnych czy biurokracji egzekwującej regulacje rządu centralnego, mógłby po prostu ogłosić niepodległość i sam stać się wyłącznym inkasentem wpływów podatkowych, tym samym odcinając rząd centralny od części źródeł finansowania. W przypadku zagrożenia militarnego poszczególne jednostki mogłyby ze sobą współpracować, połączyć się i pomagać sobie w odparciu agresora. Dlatego te potęgi zewnętrzne mogłyby mieć z nimi nie lada problem. Ponadto rozbicie polityczne nie musi być bezpośrednio związane ze słabością militarną. Jest rzeczą dość oczywistą, że małe państwa zdawałyby sobie sprawę z konieczności wspólnego koordynowania swojej polityki obronnej na poziomie ponadpaństwowym, podobnie jak w obliczu zagrożenia ze strony Z S R R.
Zdawały sobie z tego sprawę państwa bloku zachodniego, a wcześniej na przykład trzynaście kolonii brytyjskich, następnie w pełni suwerennych stanów, które współdziałając ze sobą w ramach Unii zdołały się oprzeć potędze najsilniejszego państwa imperialnego. Czy jest powód, by zakładać, że organizacje w swej naturze zbliżone bardziej do NATO niż do U E gorzej spełniłyby się w roli obronnej? <clears throat> Przyjąwszy za fakt założenie, że prawo do secesji wiązałoby się ze wzrostem wolności gospodarczej, można konkludować, iż państwa je respektujące byłyby bardzo zamożne i mogłyby konkurować z resztą świata. Przeznaczając na zbrojenia w ramach struktur sojuszniczych znacznie mniejszy procent P K B niż duże, scentralizowane organizmy, a przy tym mieć nad nimi przewagę. Można się również domyślać, że z uwagi na skalę integracji gospodarczej uczestnictwem w systemie sojuszu zainteresowane byłyby nawet państwa bezpośrednio niezagrożone atakiem z zewnątrz, ponieważ wyeliminowanie choćby części ogniw ze skomplikowanego łańcucha zależności powstałego w ramach postępującego podziału pracy i produkcji boleśnie wpływałoby na ich własną sytuację gospodarczą. Często mówi się, jak politykę Anglii kształtowały interesy gospodarcze. Warto więc wspomnieć, jak na przykład w siedemnastym wieku Anglia, państwo oddalone i politycznie niezwiązane z Rzeczpospolitą, lobbowała między innymi na dworze osmańskim o pokój między oboma państwami, by nie zakłócać wymiany towarowej między swoimi i polskimi kupcami, posuwając się nawet do gróźb militarnych. Pozostaje jednak pytanie o to, komu lub w jakim konkretnie wspólnotom należałoby nadać prawo do samostanowienia. Co jeśli w hipotetycznie niepodległej Katalonii prohiszpańska Barcelona domagać się będzie łączności politycznej z Królestwem Hiszpanii, a nie Republiką Katalońską? Czy jest to problem nierozwiązywalny? Na pewno da się minimalizować liczbę niezadowolonych poprzez przyjęcie rozwiązania proponowanego przez Misesa. Nadać prawo samostanowienia każdemu terytorium, które jest wystarczająco duże, by być osobną jednostką administracyjną. To wyłącznie kryterium technicznej wykonalności miałoby być jedyną barierą. Nawet jeśli oznaczałoby to tworzenie enklaw eksterytorialnych, które przecież, jak już pokazaliśmy, w świecie wolnego przepływu usług, towarów, kapitału i ludności, nie miałyby żadnego negatywnego wpływu na dobrostan obywateli jakiegokolwiek państwa. Łatwiej jest z nimi współpracować i handlować, niż je napadać, podbijać czy atakować. Wydawać może się to podejściem egzotycznym, jednak powinniśmy zdawać sobie sprawę, że nasza percepcja może być skrzywiona przez kształt obecnych granic, przez przyzwyczajenia, do których przywykliśmy. Wystarczy natomiast rzut oka na polityczną mapę Europy z osiemnastego czy nawet pierwszej połowy dziewiętnastego wieku, w szczególności na pas wyznaczony przez Niderlandy, Niemcy i Włochy, by dostrzec, że nie jest to abstrakcja. Wystarczy spojrzeć na mapy ze średniowiecza, gdzie państw było kilkaset w samej Europie, małych księstw, kantonów, baronii i tak dalej, hrabstw.
Polityczna mapa Niemiec z wieków piętnastym do osiemnastego stanowić może najlepszą graficzną ilustrację tego, jak teoretycznie mogłaby wyglądać Europa tysiąca Liechtensteinów, gdyby nie te tendencje centralizacyjne ze strony silnej władzy, której jako jedynej na tym zależało, by trzymać w szachu cały region, całą, całą tą przestrzeń, całą tą populację, cały ten obszar. I choć ówczesna sytuacja tego kraju z pewnością nie była idyllicznym spełnieniem marzeń o obszarze wolnego handlu i wolnego rynku, nienękanego przez okrucieństwa wojny, to jak zauważył profesor Witold Kwaśnicki, nie jest prawdopodobnie zbiegiem okoliczności, że obecnie najbogatsze regiony Unii Europejskiej pokrywają się z najbardziej zdecentralizowanymi obszarami Europy w wiekach ubiegłych. Oczywiście pozostaje nadal w mocy pytanie, dlaczego u schyłku średniowiecza i w epoce nowożytnej decentralizacja nie doprowadziła tam do efektów opisywanych na początku tego artykułu, lecz odpowiedź nie wydaje się być trudna. Realizacja tak pomyślanego scenariusza oparta jest na założeniu, że bodźcem dla prowadzenia prorynkowej polityki przez zaangażowane państwa jest ryzyko odpływu kapitału i emigracja, które decentralizacja czyni niezwykle łatwymi. W klasowym społeczeństwie agrarnym takie ryzyko było jednak minimalne, pomimo rozbicia politycznego. Większość społeczeństwa żyła w kondycji poddaństwa i przywiązania do ziemi oraz innych ograniczeń wolności osobistej, a więc jakakolwiek migracja tych rzesz ludności poza ucieczką czy nielicznymi wyjątkami przewidzianymi przez prawo była niemożliwa. Poddaństwo na niektórych terenach Niemiec zniesione było dopiero w pierwszych dekadach dziewiętnastego wieku. Generalnie nie było również wówczas prywatnych inwestycji zagranicznych. Jeszcze w tysiąc osiemset siedemnastym roku wybitny ekonomista David Ricardo przewidywał, że na takie przedsięwzięcia nie będzie chętnych. Stały się one istotnym elementem życia gospodarczego dopiero kilka dekad później. Dziś na szczęście żaden właściciel ziemski czy kapitalista nie jest w stanie nikogo siłą u siebie zatrzymać. Istnieją też zasoby oszczędności zgromadzone na potrzeby inwestycji, których przyszłe miejsce ulokowania jest istotnym elementem rachunku ekonomicznego. Rozumowanie stoi- stojące za poparciem dla idei Europa tysiąca Liechtensteinów można podsumować w sposób następujący. Ekonomiczna konieczność wymusiłaby dzisiaj na małych i niepodległych państwach lub większych nieustannie zagrożonych możliwością odśrodkowej dekonstrukcji liberalizację oraz społeczno-gospodarczą integrację, współpracę na niespotykaną dotychczas skalę. Ta z kolei doprowadziłaby do powszechnego i szybkiego wzrostu zamożności, uczyniłaby wojnę niepożądaną, nieopłacalną oraz stałaby się bodźcem dla wspólnej i ścisłej ochrony całości strefy wspólnego rynku przed atakiem z zewnątrz w ramach struktur sojuszniczych podobnych do NATO. Jak twierdzą zwolennicy tej idei, byłaby to co prawda Europa wielu granic, ale otwartych dla pokojowej współpracy jak nigdy dotąd. Sukces takiego projektu podważałby sens zarówno idei nacjonalistycznych, jak i etatystycznych w ogóle. Bardzo dziękuję.